Cześć, kolejny dzień na rybach. Mamy jeszcze końcówkę kwietnia. Do maja zostało kilka dni, tak więc musimy jeszcze dzisiaj się skupić na jaziu i kleniu. Dzisiaj będziemy łowić zarówno trochę z łodzi, trochę z brzegu. Pokażemy Wam, jak łowimy klenie, jak się ustawiać na brzegu, jak łowić klenie z brzegu. Pogoda taka średnia, wczoraj było fajnie, ciepło, słoneczko. Dzisiaj zrobiło się chłodniej, wiatr ze wschodu. Ale może coś się uda złowić. Jak tam, Grzegorz?
Nie wiem, no zobaczymy już. Widać, że trochę spinningistów na wodzie jest. Nie wiem, czy szukają jazi kleni.
Tak, coś tam próbują. Coś tam próbują łowić.
Trochę ludzi na wodzie jest. No poczekamy.
Oby nam się coś udało. Najgorzej, żeby nie wiało, bo jak będzie wiało, to ciężko, źle się będzie łowiło. Spróbujemy. Klenie widziałem, że tarło mają u nas. Niektóre są powycierane, niektóre się trą. A więc na przelewach aż się gotuje. A więc może być ciężko z kleniem. Ale spróbujemy.
No bo
<clears throat> Odkleiła się?
jakiś klej wysechł albo coś i musiałem kleić na żywicę. No wyjeżdżają.
Tak. Co zakładasz, Szpiegu?
Bo nie to założę, zobaczę.
Boniciaka? Zielonego?
No taki typ jest.
Dobra, zaczynamy łowienie.
Praktyczne. Troszeczkę dalej stoją.
Spróbujemy.
Co na razie na pierwszym chyba za daleko stoimy, jeszcze ten wiatr.
Tak, nie możemy się dorzucić, bo wiatr nam wieje w twarz.
Nie możemy się dorzucić, nie?
Brakuje nam te 3-4 metry, aby dorzucić się do przelewu, bo dzisiaj próbujemy złowić klenia.
No.
Natomiast musimy przerzucić przelew troszeczkę. One stoją w przelewie już, bo sprawdziliśmy, ale nam trochę brakuje rzutu.
No a na następnej troszeczkę bliżej staniemy, te 3-4 metry, żebyśmy się dorzucali i powinno być ok.
Tak, dokładnie. Z brzegu o wiele łatwiej by było do nich dojść, oczywiście.
Nie no, z brzegu to wiesz, jak one teraz stoją przy samych szczytach. Wiesz, część ryb się trze, część tam gdzieś jeszcze żeruje i próbuje. Niedługo pewnie też ruszy na tarło. To wiesz, to moment by było, nie? Daleko nie trzeba wtedy rzucać i... Ale widzisz, też jest pochmurnie, nie widać dzisiaj tej aktywności.
Miałem miejscówkę, podpłyniemy na drugiej główce troszkę bliżej, żebyśmy mogli się dorzucić, bo stąd brakowało nam kilka metrów, aby przerzucić do przelewu. Próbujemy teraz łowić klenie. Klenie stoją w przelewach, jazie bardziej na napływie są. Zobaczymy, może na tej główce coś już nam się uda.
Chyba kleń, nie?
Klenia mam, bo uderzył i świecę zrobił, tak.
No i od razu świeca, nie?
Taki myślę, 40 będzie.
No 40 tak będzie.
Chciałem go zaraz wyciągnąć, żeby zobaczymy, jak siedzi. Czy nie jest czasem...
Spokojnie. Ja mam zostaw swój daleko, także ładny kleń, dobrze zażerował.
A jak siedzi?
Głęboko obrotówka.
Głęboko, nie?
No, bardzo ładna ryba, tam nawet zobacz, obrotówki nie wystaje.
Tak, ładnie widać. Zażar głęboko bardzo. Ale jest cały w tarce.
No.
Zobacz. Cały jest pokryty
No tak, no wiesz, część się trze, część kończy, nie?
tarką. No, mamy klenika.
No głęboko zażerował, nie?
Tak, ale ładnie, ładnie mu wyszło.
Pokaż go do kamery.
Taki kleniczek.
No, fajna ryba.
Malutki, ładny.
Czekaj, zaraz ci zrobię jakieś zdjęcia.
Zmierzymy klenia. Zobaczymy, ile ma.
No po 40.
Patrz. 40.
No, ładna ryba.
40 taki, nie?
Dobra, buzi do wody.
No i niech wraca.
Mamy okonka. Ale to jest piękna ryba, nie szpiegu?
No ładny jest, zobacz, te odrzańskie takie.
Śliczny. Pięknie wygląda ta rybka. Się nastroszył ładnie. Niech wraca do wody. I niech rośnie, jeszcze większy. Kolejna miejscówka. Następny przelew. Szpiegu mówi, że bardzo płytki. No ale to dobrze, że płytki w sumie, nie? No tam powinny stać. No widzę, że po niemieckiej stronie też łódką pływają. Ale oni coś innego łowią. Oni tam mogą wszystko łowić, tak więc mogą nawet szczupaki łowić.
Chyba to nie wiesz?
Albo sandacza, tak jest. A my to łowimy dalej. Próbujemy łowić klenia, bo dzisiaj to naszym celem jest kleń. Co tam masz, Grzegorz?
No zobacz, w samym środku przemiało okoń.
Okonek? Ty, ale on, gdzie on stał?
No centralnie za łodzią, ty, no na samym środku przelewu.
Na tym szybkim? To co on? Myślał, że jest kleniem?
No tak.
Okonek z Odry. Dzisiaj coś...
Kolejny. Coś się ruszają okonie.
Okonki nam się ruszyły.
No.
Próbujemy łowić.
No ale zobacz, no drugi przelew i coś tam się zaczyna dziać.
Tak.
No już powinno być ok, nie?
Tak, teraz powinno być ok.
Kleniu czy dole, czy jazik?
Właśnie nie wiem, nie widzę.
Kleń.
Klenik.
To taki już zobacz, nawet w miarę, nie?
No, też będzie taki 40?
Nie, chyba albo.
Większy może.
Może i większy. Ty, ale zobacz, jak dziwnie brał. On w ogóle, wiesz, ja go ściąłem, a on mi od razu pojechał pod łódkę. Myślałem, że to wiesz, nie za duża ryba, a tu jednak okazuje się, że no dosyć, nie?
Że ładny klenik, nie?
Dobra.
Tak, ale jak pokaż jak siedzi? Żeby ci nie szedł.
Bardzo delikatnie. Nie, nie powinien. Oj, w tym nurcie to jest problem, zobacz.
No właśnie, i widzisz, i pękają pyski, jak są duże i schodzi jak za jeden grocik, nie? Ładny klenik.
A masz szczypce gdzieś? To nie, daj, nogami masz.
No. Już ci podaję. Pokaż go z brzegu.
Wiesz co, ja go zmierzę. No, taki jak tamten twój, zobacz. Pod 40 jeszcze.
Tak, no. Pokaż go. A, teraz dopiero walczy z skubany.
Teraz dopiero walczę. A, cały już brudny jestem.
Fajna rybka.
No fajna.
Fajna rybka.
I widzisz, i ten do tarła jeszcze nie przystąpił, nie? Zobacz. Nie ma ani wysypki, ani nic.
Dobra, i do wody.
I do wody.
O, żwawy. No, a my łowimy dalej.
A, może jeszcze dzisiaj będą.
Jesteśmy na główce, ale teraz postanowiliśmy ze szpiegiem wejść na brzeg i spróbujemy połowić troszkę z brzegu.
Pokażemy mniej więcej wam, jak to wygląda od strony brzegu, jak się łowi.
Dokładnie.
To jest troszeczkę inaczej. Kleń jednak jest dosyć płochliwą rybą. Tak jak my tutaj stajemy z łódki, to jeszcze nie jest aż tak źle. No ale jeżeli chodzi o łowienie z brzegu w chwili obecnej, gdzie te ryby stoją około 3-4 metrów od samego szczytu przelewu, troszeczkę trzeba zachować się bardzo spokojnie. Także Tomek mniej więcej pokaże, ja będę kręcił mniej więcej jak on podchodzi do tego łowienia. Będziemy łowili Tomka zestawem na obrotówki, może te ryby będą, nie?
No zobaczymy. Tak więc spróbujemy.
Płyniemy do klatki i wyjdziemy na główkę i z główki może coś się uda jeszcze złowić.
Tak. Dokładnie. Próbujemy do klatki popłynąć tak, żeby tutaj nie przepłoszyć ryb, które są na tym przelewie. Tam więc zaraz widzimy się na brzegu.
Trochę nas zniosło. Musimy dopłynąć na pagaju, na brzegu i wtedy rzucimy kotwicę. O. Jesteśmy na główce. Zaraz będziemy próbować łowić. Jesteśmy na Odrzańskiej główce. Chcę Wam pokazać, jak ja łowię klenie i jazie z główek z brzegu.
Z brzegu.
Na początku obłowimy napływ główki, a później obłowimy warkocz. Tak więc chodźcie ze mną. Nie dochodzimy do szczytu główki, tylko stajemy gdzieś tak 5 metrów przy jej końcu, przy jej szczycie, dlatego żeby nie wypłoszyć ryb, które ewentualnie znajdują się w napływie, nie? Jeżeli w paru rzutach na napływie nie ma efektów, to przybliżamy się coraz bliżej szczytu główki. Teraz spróbujemy obłowić przelew. Idę bardziej na szczyt, ale muszę zachować ostrożność, żeby i być po cichu, żeby po prostu nie spłoszyć ryb.
Mamy klenia? Chyba kleń. A niestety boleń.
Bolenik? No ale i tak się łowi, no wiesz.
No czasem się zdarza taki przyłów. Myślałem, że to klenik. Na początku tam taki wywinął się kilka razy. Ale tak samo łowi się jazie i klenie, no niestety. Czasem weźmie wolno. Kwietniowy przyłów, który teraz często się zdarza.
Zobacz, pijawki i tak dalej.
Tak. Ma pijawki. Trafiamy mu.
No co, do wody i lecimy dalej, nie?
Do wody, a my lecimy dalej łowić. Lecimy dalej na łódkę?
O.
W łodzi jest wygodniej trochę, bo zmiana miejscówki dosłownie trwa parę sekund, a jednak z brzegu to trzeba obejść to wszystko. A tu mamy troszkę, jak widzicie, rozkopane i dojście do łowiska nie jest za ciekawe, nie? Tak więc z powrotem przesiadamy się na razie na łódź. Najwyżej
Jak będzie coś się działo, to jeszcze wskoczymy.
jak będzie coś się działo, najwyżej to skoczymy z powrotem na brzeg. Odbijamy od brzegu. Jakby coś ładnego ma. A, hamulec gra. Co to może być?
Nie wiem, wiesz. Pierwszego rzutu na tym przemiale.
Pierwszego rzutu siadło?
No.
Może ładny kleń.
Nie wiem, czy nie zahaczona ryba, wiesz?
Walcz. Tak?
Bo czuję czasami jak bobek to czuję.
Aha.
Nie, dobrze.
Dobrze siedzi. A co to jest?
Nie wiem.
Wiesz?
Dobra. Próbuję.
No weź go z tej strony, żeby nie w nurt.
Kleń.
Klenik. Ładny kleń. Dać ci podbierak?
Wiesz co? Chyba się przyda.
Poczekaj moment. Już ci dam zaraz. Masz. Ładny kleń, bardzo ładny.
Ale walcz.
Patrz, jak płytko siedzi.
Ledwo, ledwo co siedzi.
Ojej, jej, jej, jej.
Żeby zaraz nie poleciał, nie?
Tak. Masz jedno podejście. Jest. Siedzi. Piękny kleń.
Ale podbierak, wiesz co, jaki opór stawił, myślałem, że go nie podciągnę.
No, ładny. Bardzo ładny kleń.
No. Teraz podej szczypce, to ja go od razu wyhaczę.
Mhm.
To przemierzymy na szybko, nie?
No ładny. Tak, zmierzymy.
No ten już ma, zobacz, 40, 45.
40, 45, pokaż go. Ale ładny.
I zobacz, część się trze, ten się nie trze. Czyściutka rybka.
Mhm.
Czekaj, ja go ci
Pokaż go. Bardzo ładny kleń.
Fajny już, nie?
Fajny, no. To ja ci zaraz zdjęcie zrobię, dobra, z nim.
Już po has.
Mhm.
No, taka klucha odrzańska.
No ładny, bardzo fajny, no.
Ładny kleń, nie? No, dobra, do wody go, nie?
Tak. Niech rośnie. Poszedł. Łowimy dalej.
Gitara.
Sami zobaczymy. Co to?
Co to, kurwa? Szczupak?
Szczupak to jest?
Tak.
Tak?
Tak, ale dawka.
No, szczupak próbował i się zahaczył.
Wiesz co, najpierw było pstryknięcie i wiesz, ja zacząłem przyspieszać i wtedy już ryba siedziała, nie?
Aha.
No to zobacz, no kurwa.
No tak jeszcze nie mieliśmy. Na przyłów. Ciężko będzie. No nic. O. Jesteśmy na brzegu z szpiegiem. Idziemy coś zjeść teraz. Poszukamy jakiegoś drzewa, zrobimy sobie jakieś ognisko. Zjemy coś i będziemy dalej łowić. Masz tam jakieś drzewo? Dobra.
Wszystko wziąć?
Tak, mam.
Trzeba opalić trochę, no. Patrz.
Jak tam? Wrażenia dzisiejszego dnia?
Mówię, dzień się jeszcze nie skończył. Jeszcze z dwie godziny można powalczyć.
Coś tam? Coś się połowiło, nie?
Zrobimy tamten za nami, co jest i polecimy tam bliżej tych główek, co są przy wale, nie? Tam jest ich 5, to tak nam starczy do 19.
Dokładnie.
A później z powrót i do domu.
Kiełbaski się smażą. Szpiegu już tam je.
Nie, dobrze jest.
Zaraz będziemy jeść. Obiad, kolację.
I na wodę.
I na wodę dalej lecimy. Pogoda się zrobiła piękna. Na początku dnia tak wiało, ale teraz naprawdę jest pięknie. Opaliliśmy się aż trochę. Nie, Grzegorz?
No nie inaczej. Pogoda jest już w miarę okej.
No tak.
Jeszcze z 2 godziny połowimy i...
I wracamy do domu, tak więc na razie czeka nas jedzonko.
Kapkę chcesz?
Nie, dzięki.
Tomek, węgiel będziesz jadł?
No widzisz, tak się zrobiło.
To gorąco, nie?
Gorąco. Kiełbasa z ogniska najlepsza.
No musi być, ty.
Polecam.
Cały dzień na wodzie, no to wiesz, trzeba coś zjeść, nie? Co pierwszy rzut i ryba, nie?
Tak, coś mam, ale jeszcze nie wiem co.
Ale jeszcze nie wiemy dokładnie co.
Coś małego.
Masz klenika.
Malutki klenik, tak.
Czekaj, ja go sobie zbliżę. Okej.
Malutki klenik wziął. Na obrotówkę. O. Taki mały, niewymiarowy.
Co, ale on mógł w miarę mieć. No.
I do wody niech leci.
Dokładnie.
Kolejny przyłów boleniowy. Teraz te bolenie stoją razem ze skleniami na tych przelewach, nie?
Nie, one będą coraz częściej już tam się pokazywać.
U nas. No. Wypuszczamy go delikatnie i do wody niech wraca.
Pokaż, co to?
No ten bonito, co dzisiaj już połowił trochę ryb.
O, fajny, no.
Kolor zobacz niebieski, rzadko kiedy na Odrze daje ryby, a dzisiaj łowi pięknie.
Co masz kogoś za potwora?
No widzisz, wcześniej było branie mocniejsze.
Klenik? Malutki?
Tamten był chyba dobry, a ten taki jakiś mały. Kolejna ryba.
Tak, tym razem malutki okoń.
No tak, okoń, okoń.
Wziął z samego przelewu, wiesz?
No. Nie no zobacz, no zaczynają te przelewy w końcu żyć, nie? Tak jak powinny.
Dokładnie.
Daj do wody.
No właśnie, ja też zmieniam kolor. Kończymy na dzisiaj łowienie.
No zrobiliśmy po tej kolacji parę przelewów. Okazało się, że albo przestały brać, albo ich po prostu na tych przelewach nie ma.
Skończyły się rybki.
Skończyły się brania.
Wszystkie brania nasze. Tak więc skończymy my też łowienie.
My też już na dzisiaj kończymy.
Parę rybek dzisiaj siadło, parę nie udało się złowić. Mieliśmy parę spadów, spadł nam bardzo ładny kleń. Szpiego miał szczupaka, ale to będziecie widzieć na filmie, też ładnego. No ale takie jest wędkarstwo, nie zawsze wszystkie ryby się wyjmuje.
No niestety. Do sezonu zostały 4 dni.
Dokładnie.
Pierwszego chyba będziemy na wodzie, jeszcze tak naprawdę na 100% nie wiemy.
To zależy od pogody jeszcze dużo.
Zależy wszystko od pogody. Chcielibyśmy zrobić dwa odcinki. Jeden poświęcony łowieniu boleni z łodzi, a drugi poświęcony łowieniu boleni z brzegu. Wydaje mi się, że najpierw byśmy zaczęli z brzegu, a później byśmy po prostu parę dni później pokazali wam, jak łowimy te ryby z łodzi. No zobaczymy, wszystko zależy od pogody. Jeżeli będzie padać, to na pewno nie będziemy się ruszać. Niech inni otwierają sezon. My tak naprawdę nigdy go nie kończymy, cały czas łowimy te ryby. No i co, pierwszego jak polecimy, tylko boleniowe wędki bierzemy, nie? Boleniowe przynęty i boleniowe kije.
Tak. Bierzemy tylko boleniowe kije, nie bierzemy już kleniowych i skupiamy się tylko i wyłącznie na boleniu, nie?
Pokażemy wam wtedy nasze przynęty, pokażemy kije, mniej więcej w którym miejscu spodziewać się te ryby, w jaki sposób prowadzić przynętę. Ja pokażę parę patentów związanych z woblerami oraz gumami. No i mam nadzieję, że pokażemy również ryby na tym majowym, pierwszomajowym odcinku.
No zobaczymy. Tyle na dzisiaj. Jakieś fajne klenie już były. Czekamy cały czas na te ryby 50+. No niestety dzisiaj nie dało rady. No ale parę ładnych kleników też było.
Już jest coraz lepiej i tak, jak na tą porę roku to i tak jest bardzo dobrze.
Dokładnie. Nie no, tyle z naszej strony.
Tak więc
Oglądajcie nas jak najczęściej.
odcinki będą publikowane tak często, jak my będziemy na rybach. Tak więc dzięki za uwagę i do zobaczenia.
No i tyle z naszej strony. Dziękujemy i pozdrawiamy.
Cześć.
Cześć.